Nowy dźwig zostaje sprowadzony do Rybkowa. Sprawia on trochę problemów, ale szybko zostaje nauczony pokory. Krótko po tym, by pomóc na kolei, przybywają trzy ciężarówki. Wywyższają się i uważają, że są lepsze od kolei, ale każda z nich ma wypadek i tyle z ich rewolucji antykolejowych. Nowa linia zostaje otwarta, a Gabryś zostaje jej testorem i zostawia na niej swój znak. Grzegorz podczas pracy na kolei grubego zwiadowcy powoduje sporo problemów. Raz, że przez jego robotę według nauk pana Wiesia Tomek ma wypadek, to blokuje on też linię główną i dostaje mu się od pana Szyneczki. Piotruś podczas pracy w kopalniach węgla musi pomóc z wagonami, jednakże dochodzi do zawalenia kopalni i lawiny. W górskiej wiosce dochodzi do powodzi, a Tobik przez urwany most płynie na tratwie ku wodospadowi, lecz Piotruś go ratuje. Henio musi przewieźć pociąg przez starą linię. Przez dziwne zjawiska na linii myśli, że jest nawiedzona, jednakże wszystkiemu okazuje się być sprawczy stary Bernard, który był dawno naczelnikiem stacji i chce, by została ona odrestaurowana, co też się dzieje. Na kolej przybywa nowy diesel. Jest miły, jednakże ma problemy ze wspinaczką po wzgórzach i zostaje odesłany z powrotem. Podczas pomocy Stefcia w kamieniołomie na drodze powrotnej na swoją linię gubi się i trafia do huty, gdzie prawie zostaje zezłomowany, lecz w ostatniej chwili ratuje go gruby zawiadowca. Tobik odkrywa stary zamek i kopalnię złota, gdzie poznaje również Bertolda. Choć na początku myślał, że to duch. Tomek i Piotruś znajdują na złomowisku stary wagon, nazywany Starym Wolnym Wagonem, w której znajdują miejsce jako domek dla robotników na plaży. Olek przez przypadek odnajduje stary dworzec podczas przewożenia nocnego pociągu pocztowego. Piotruś narzeka, że ma nudne życie i przydarza mu się pościg za urwanymi wagonami na wzgórzu, do którego włącza się nawet Bercia. Anatol też narzeka na to, że jest mu trochę nudno i chce prowadzić, zamiast tylko być wózkiem hamulcowym z tyłu. Wagony to słyszą i ma on ciekawe przeżycie po tym, jak wagony postanawiają mu właśnie to zrobić i urywają się na Gabrysiowym wzgórzu, przez to jedzie on z przodu bez możliwości zatrzymania się po linii, dopóki nie wjeżdża w staw. Podczas zimy, gdy Tomek odśnieża linię i ma już dość, podjeżdża Rudik i opowiada mu, jak raz Sławek został zasypany przez lawinę. Po czym nadjeżdża Gabryś ze swoim gigantycznym pługiem i dureń zasypuje całą linię za sobą. Siebie też. Na linii wąskotorowej budowany jest nowy kamieniołom. Na szczycie znajduje się głaz, a Rudik czuje, jakby ten głaz był żywy. Później, gdy kolos kopie w klifie, głaz spada na ziemię i goni Rudika aż do końca linii i rozkurwia hangar.
Rudik opowiada historię o lokomotywie, która podczas powrotu do domu spadła z mostu do wąwozu pod mostem i o jej duchu, który co pełnię przejeżdża po moście, lecz polega za każdym razem. Damian nie wierzy i kpi z historii, a tej samej nocy jego maszynista i palacz postanawiają mu spodać figla. Wrzucają głaz do wody, po tym jak Damianowi przytrafia się dziwne zjawisko. Nikt nie wie, czy to tylko świetliki, a Damian urobił sobie ducha, czy to naprawdę duch, który chciał nauczyć go pokory. No i oto skrót sezonu piątego. Ostatniego sezonu pełnoprawnej serii klasycznej, choć większość fandomu uznaje sezon szósty i siódmy za klasyki, więc no. Miłego poranka, dnia, popołudnia, wieczoru, nocy, czy kiedy to tam oglądacie. Adios.